Cześć, z tej strony DIFF_LI, witam Cię na moim kanale, gdzie mówimy o pielęgnacji, koreańskich kosmetykach, podróżach, sporcie, książkach, perfumach, lifestyle, taki dziennik z mojego życia, więc zapraszam Cię do obserwowania. Dzisiaj mamy ostatni czwartek maja i postanowiłam zrobić przegląd wszystkich zużytych kosmetyków do pielęgnacji włosów, ciała i twarzy, takie denko kosmetyczne z pierwszego półrocza. Będzie tutaj ogrom kosmetyków. Pokażę Wam moje rozczarowanie, totalne rozczarowanie, pokażę kosmetyki, które się sprawdziły i ponownie będę je kupować i na pewno nieraz pojawią się w mojej łazience, więc róbcie sobie coś do picia, jakąś kawusię, herbatę i my zaczynamy.
DIFF_LI Diary, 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 DIFF_LI Diary.
Ze względu na to, że tych produktów jest dość dużo, to stwierdziłam, że podzielę je na kategorie. Otóż zostawiam Wam wszystkie timecody, będzie kategoria włosy, ciało i twarz. I zaczynamy od kosmetyków do włosów. No na początku warto powiedzieć, jaki włos mam, tak? Otóż mam długie, wysokoporowate, ciągle rozjaśniane, blond włosy, falowane naturalnie, tak? Tutaj wyciągam na szczotkę i suche. I dobieram właśnie tak swoje kosmetyki. No i z tej kategorii zacznijmy od szamponu. Czego wymagam od szamponu? No przede wszystkim, żeby dobrze oczyszczał, nadawał objętości, przy tym nie przesuszał włos. Tigi Bed Head Resurrection. Jest to szampon odżywczy, przeznaczony dla suchych, łamliwych włosów, które właśnie potrzebują odżywienia i nie potrzebują dodatkowego przesuszenia. Ja go kupiłam, kiedy wróciłam po wakacjach i ciągle trenowałam, więc myłam włosy prawie codziennie i żeby nie przesuszać włosy dodatkowo tym myciem, no bo wszystkie szampony, które zawierają takie sulfaty, no to przesuszają. Ten szampon też zawiera sulfat, ale mimo to ma dużo składników odżywczych i faktycznie nie przesuszał tak włosów. Dobrze, dobrze myje włosy. Jest świetna objętość. Ja właśnie obawiałam się, że przy takich odżywczych szamponach tej objętości już nie będzie. Nie przesusza włosów. Włosy tak nie puszą się, nie elektryzują się, bo przez to, że mam włosy wysokoporowaty, to on bardzo szybko chłonie wilgoć i po prostu robi się Hagridem od razu. To tutaj nie. Tu te włosy nie były takie puszące się, nie były takie przeciążone, nie były takie oklapnięte. Tutaj one były takie wygładzone, chociaż wiadomo, że szampon tego nie zrobi, ale nie były przesuszone. Te łuski nie były takie chyba otwarte, nie wiem, ale dla mnie bardzo, bardzo dobry, polecam i na pewno na okres letni ponownie go kupię. Właśnie to jest takie okresowe, jak jest okres wakacyjny, myjecie często włosy, te włosy są podatne na promieniowanie słoneczne, na wodę słoną, ogólnie są przesuszone, no to wtedy stosujecie takie odżywcze szampony. Już jak jest okres jesienny, zimowy, to już stosujecie normalne szampony, już nie odżywcze, może bardziej nawilżające, a może po prostu zwykłe oczyszczające. Pachnie on jak guma balonowa albo arbuz, bardzo przyjemnie, po prostu <laughs> właśnie mi się kojarzy z okresem wakacyjnym. Na pewno go powtórzę, bo świetnie, świetnie myje włosy. Ja właśnie lubię, kiedy pieni się, kiedy ta objętość włosów jest, bo wszystkie szampony, które nie zawierają sulfatów, no to nie pienią się i jakby nie domywają, nie doczyszczają tej skóry głowy. To tutaj nie. Ja ogólnie nie używam żadnych skrabów do skóry głowy i fajnie na razie dają radę szampony, bardzo fajnie, bardzo fajnie mył, odżywiał. Mówię, jak szampon ma działać, to właśnie on tak działał. No przy tym nie przesuszał, więc dla mnie 8 na 10, polecam. Idziemy dalej. Następnym szamponem jest Insight Dry Hair Shampoo Nutrient. Ten szampon już jest bardziej nawilżający i już można go stosować codziennie. I tutaj mamy 97% składników naturalnych, nie ma SLS, nie ma SLES, parabenów, silikonów, barwników. Jakie tutaj mamy składniki? Mamy tak, organiczny wyciąg z owsa, co fajnie nawilża, przy tym wygładzając pasma. Masło i lipę, mam nadzieję, że dobrze powiedziałam. Wnika głęboko we włos i poprawia jego elastyczność. Olej kokosowy, no to tutaj zapobiega utraceniu wilgoci. Olej ze słodkich migdałów, który fajnie podkreśla kolor i nadaje błysk włosom. Słuchajcie, ja dam, no wykorzystałam cały, dam może 7 na 10, już tłumaczę dlaczego. Składniki fajne, cały skład jest fajny. Tutaj nie mamy, tak jak mówiłam, SLS i SLES, natomiast mamy SCS, czyli sodium cocosulfat. To jest dalej detergent czyszczący, ale jest mniej drażniący, mniej agresywny jak SLS. Więc ten szampon pieni się, ale Ja potrzebowałam, żeby tak domyć fajnie swoje włosy, no to podwójne mycie. Przez to bardzo szybko się zużywał, bo tego szamponu idzie dużo. Nie było tego, to co obiecał producent, takiego nawilżenia, bo włosy były takie lekkie. Wiecie, takie, ja lubię, kiedy jednak trochę są cięższe, nie przeciążone, ale cięższe, taki środek między lekkim a przeciążonym. To tutaj tego nie było, więc daję 7 na 10. Ja mam całą serię tego, mam odżywkę i też maskę. No to z tej całej serii najlepiej to mi się sprawdziła ta maska. I słuchajcie, kiedyś myślałam, że jak kupię całą serię, czyli szampon, odżywkę, maskę z tej samej serii, to po prostu otrzymam mocniejszy ten rezultat, te włosy będą tak jak mówi producent i tak dalej. Tak naprawdę to jest mit, bo to jest trochę bez sensu, bo używamy szampon z tym samym składnikiem, później odżywkę z tym samym składnikiem, później maskę z tym samym składnikiem, no więc to nie ma większego sensu. I z tej całej serii to najbardziej, najbardziej mi się spodobała i sprawdziła się maseczka, czyli ten skład, który jest w każdym z nich, czyli olej kokosowy, olej ze słodkich migdałów i wyciąg, organiczny wyciąg z owsa, to najlepiej sprawdził się przy maseczce. Odżywka wypadła <laughs> najgorzej, nie skończyłam jej. Tutaj mamy jeszcze pół butelki, ale nie planuję jej kończyć, bo jak na odżywkę, nie wiem, ja ją stosowałam po innej maseczce, czyli nie z tej firmy, a nie z tej marki, a z jakiejś innej i tą odżywkę to w niektórych przypadkach się sprawdzała, ale taki kombo, taki duet, który jest najczęściej sprzedawany, w ogóle się nie sprawdził. Szampon wypadł lepiej od odżywki, ale z tego wszystkiego <laughs> maska po prostu porwała mnie, więc tutaj 7 na 10, tu jest 4 na 10, a tu jest 8 na 10. Jak już zaczęłam o tej serii mówić, to może skończę. No to odżywka, tak jak już powiedziałam, z szamponem, a maseczka została zużyta i właśnie bardzo fajnie nadaje się dla takich włosów przesuszonych, które potrzebują regeneracji, wzmacniania. Ja ogólnie lubię ten wyciąg z owsa, z pszenicy, bo oni fajnie nawilżają. To jest naturalny taki humektant, który potrzebują nasze włosy w sumie. Olej ze słodkich migdałów. On fajnie podkreśla kolor. I na blond włosach on wygląda tak, jakby odświeżony był ten kolor i nadaje błysk. Naprawdę, po tej maseczce to był błysk, ale tak jak mówię, czego mi brakuje, to tego dociążenia.
Dlatego 8 na 10, bo ja lubię jednak, żeby takie były cięższe, takie sypkie te włosy. To tutaj były gładkie, ale takie leciusieńkie, takie zwiewne. Już mówimy o maskach, to tutaj pokażę maski, odżywki koreańskie. I tak, pierwsza to jest Argan Oil Silk od Skin Food. No, słuchajcie, moje pierwsze wrażenie od tej maseczki to była tragedia. Po prostu umyłam włosy, wysuszyłam i później musiałam ponownie je umyć, bo włosy były takie przeciążone, przetłuszczone. Ja mówię, o co chodzi? Później przeczytałam zastosowanie i okazuje się, że tę maseczkę należy spłukiwać szamponem. Więc jak zrobiłam w tej kolejności, że nałożyłam najpierw tę maseczkę, później spłukałam szamponem, później odżywka, już było lepiej, ale też takiego jakiegoś szału nie było. Myślę, że to jest raz w tygodniu do olejowania. Ona jest bardzo gęsta, bardzo ciężko ją się rozprowadza. Zapach jest taki kremowy, jak takie kremy z lat 80., o tak właśnie pachnie. 50., 90. Zostało mi prawie pół, nie powtórzę. Myślę, że sprawdzi się, jak macie włosy takie bardzo zniszczone, te końcówki są rozdwojone i potrzebujecie takiego etapu przed myciem, gdzie chcecie odżywić, nawilżyć, to tak, możecie stosować to, ale później spłukujecie szamponem i przy tym jak myjecie włosy szamponem, to ta maseczka będzie dalej chronić całą długość włosów, więc dla takiego włosu sprawdzi się. Przy moich to już było zbyt dużo. No i ręka moja nie sięgała po to, no bo ciężko się rozprowadza, a dla mnie właśnie kosmetyk musi być łatwy w użytkowaniu. Chcę po prostu z niego korzystać, no to jest tak, więc dla mnie to tak 4 na 10. W ogóle jestem zdziwiona, że coś takiego jest na koreańskim rynku, kiedy włosy azjatyckie zupełnie nie potrzebują czegoś takiego, chyba że to było wymyślone z myślą o słowiańskich włosach. Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, ale no nie powtórzę. A drugie to jest już bardziej znane, to jest lador Hydro LP Treatment. Już opakowanie pobrudzone. Bardzo głośno było o tej serii. Kupiłam sobie taką odżywkę. Skusiło mnie też pH 5,5. Miało nawilżać włosy i miało wystarczyć z szamponem, czyli szampon i ta odżywka. Nie.
Przy moim włosie to się nie sprawdziło. No w sumie nie, myślę, że nie zrobiła nic. No, włosy nie były przyjemne. To nie jest taka odżywka, którą właśnie potrzebują moje włosy. To bardziej do takiego włosu azjatyckiego, ale przekonałam się, że jednak te koreańskie kosmetyki do włosów to słabo się nadają do słowiańskiego włosu, bo jednak ten azjatycki włos to on jest prosty, niskoporowaty, gładki, no i potrzebują tylko podtrzymać, tylko nie uszkodzić tego włosu, tak? U nas natomiast przy słowiańskim włosu, no to jednak musisz zadbać o tą kondycję włosów, albo wygładzić, albo zregenerować, wzmocnić i no ta maseczka to jest odżywka, odżywka, maseczka, odżywka. Niestety to jest 3, 2 na 10. 2 na 10, na pewno ponownie nie kupię. Ale nie jest tak źle <laughs> z tymi maseczkami, bo teraz pokażę moją ulubioną maseczkę. Jest to Davines Renaissance Circle. To jest 10 na 10. To nie jest moje pierwsze opakowanie i na pewno nie ostatnie. To jest maseczka dedykowana do włosów wysokoporowatych, rozjaśnianych, czyli do mnie. I faktycznie w tym przypadku producent nie skłamał. To jest genialna maseczka. Po pierwsze, bardzo komfortowo, bo jest nieduża. Można wrzucić ze sobą wszędzie do torebki, tam pójść na siłownię, na basen. Jedyne, co mnie wkurzało, to zamknięcie, ale da się to przeżyć. I co? I drugie to łatwość użytkowania, bo to zamienię Wam etap odżywki i maseczki, czyli szampon, myjecie włosy szamponem, nakładacie maseczkę, trzymacie 10 minut i spłukujecie i wyglądacie jako gwiazda Hollywood. Jeszcze jak wyciągam włosy na brush, na szczotkę, to jakbym wyszła od fryzjera. Genialna, super, na pewno <laughs> będę do niej wracać i dziękuję, że producent nie kłamie. No, jak już powiedziałam o swojej ulubionej maseczce, to teraz powiem o swoim największym rozczarowaniu. Otóż jest to cała seria kosmetyków od Indola Exclusively Professional. Tak, to jeszcze wtedy kupiłam, kiedy myślałam, że <laughs> cała seria uratuje moje włosy, ale tak nie stało się. Okropne kosmetyki przy moich włosach nie sprawdziły się, włosy były szorstkie, przeciążone, nie wykorzystałam nic. Ja mam pełny serum do końcówek, pełną maskę, pełny <laughs> szampon i pełną odżywkę. To jest tragedia, dramat. Po prostu dramat, nie wiem. Tyle czytałam dobrych opinii, taki fajny był skład, ale dla moich włosów to była po prostu porażka.
Nie będę już długo o tym mówić, bo mam bardzo złe skojarzenie z tym, aż po prostu zaczynam się stresować. Teraz pokażę Wam maseczkę bardziej budżetową, dostępną w Hebe, nie wiem, czy w Rossmannie też jest. Jest to Revuele Total Repair Keratin, maseczka naprawcza do włosów uszkodzonych, kruchych i suchych. Tutaj keratyna, kwas hialuronowy i tutaj poleca się stosować nie dłużej niż 2 miesiące, czyli jak stosujemy tam 2-3 razy w tygodniu, ale nie dłużej niż 2 miesiące. Później przerwa i później wracamy. Ona ogólnie jest bardzo wydajna. Na taką pojemność ja po prostu, no ja często z niej korzystam, ale jest dużo i ona ma konsystencję taka kremowa, trochę rozwodniona, bardzo fajnie się rozprowadza. Ja nie mam do niej żadnych zarzutów i to jest ten przypadek, kiedy tanio nie znaczy gorzej, bo ona kosztuje bardzo mało, a przy moich włosach sprawdziła się genialnie, więc polecam, ale pamiętajcie, że tutaj z tą przerwą musicie stosować. Mamy proteiny i mamy humektanty, kwas hialuronowy, a dla włosów wysokoporowatych to fajnie się nadaje. Ja daję jej 7 na 10, dam, tak. I stosuję i polecam, bardzo fajnie. Wiem, że mają jeszcze inne serii, ale nie próbowałam, więc nie wypowiem się na ten temat, a ta jak najbardziej polecam. No i teraz przechodzimy do końcowego etapu, czyli niespłukiwanych odżywek. Moja miłość to jest Hegron New Style, odżywka do włosów bez spłukiwania. Słuchajcie, jest tutaj pół litra, ja już stosuję ją dawno, ale dopiero co skończyłam. I to jest genialna odżywka, bo ja sięgałam po nią zawsze, ona pięknie pachnie. Pięknie tak kremowo, trochę neutralnie, ona pochłania później wszystkie zapachy, taka świeżość, czystość, bardzo przyjemnie pachnie. Jedyne co, widzicie, no bo to jest jakby zapas. Ja robiłam tak, że przelewałam sobie do pojemników spod kremu i wtedy nakładałam sobie. Bardzo fajnie nawilża, skleja te końcówki. Ja w ogóle <laughs> już dawno, ja już zapomniałam, co to są rozdwojone końcówki. Naprawdę, ja mam suche i łamliwe, no łamliwe nie, mam suche włosy, tak, bo są blond, ale ja nie mam rozdwojonych końcówek.
Nie jest to reklama, ale to jest polecajka taka i jest wydajne, no bo tutaj jest pół litra, no to Wam starczy na całe życie. Ja rozdawałam wszystkim, komu mogłam, no bo dla mnie to za dużo. Nie zdążyłabym tego wykorzystać. A jest fajna. Czyli to jest ostatni etap nakładać. Ja nakładałam codziennie, bo ona fajnie nawilżała moje włosy. No przy suchych włosach te serum na końcówki, no to najlepiej nakładać codziennie. I tak robiłam z tą odżywką. I polecam. To jest mój hit, mój ulubieniec. Odżywka również jest przeznaczona do włosów wysokoporowatych i rozjaśnionych. Właśnie jak dobieracie kosmetyki, to najlepiej patrzeć, do jakiego włosu, na jaki problem jest nacelowany konkretny kosmetyk, wtedy jest większa szansa, że zadziała w waszym przypadku. I ja cały czas patrzę, żeby to było właśnie do włosów wysokoporowatych i rozjaśnionych. I faktycznie wszystkie kosmetyki sprawdzają się dobrze. <laughs> Jeżeli chodzi o Indole, to tutaj nie było przeznaczenia wysokoporowatych, niewysokoporowatych. Skusił mnie skład i skusił mnie, że to jest professional, taka pielęgnacja jak w salonie, u fryzjera, tak? No niestety nie sprawdziło się, trudno. I teraz polecę Wam jeszcze olejki. To jest tak, pierwszy to jest olej z czarnuszki, to jest mój po prostu ulubieniec. Kupuję bardzo często, bardzo dużo. One kosztują ogólnie jakieś grosze, 5 zł, dostępne w Hebe, na Allegro, w Rossmannie chyba też. I tak, ten z czarnuszką, on jeszcze ma ochronę UV, więc jego łączyłam z tą odżywką, bo przy tej odżywce nie ma ochrony przeciw promieniowaniu. Tutaj mamy, więc możemy połączyć. I też lubiłam przed myciem. Też bardzo fajnie. Olej z czarnuszki zawiera kwasy tłuszczowe omega-3, 6, 9, witaminy A, E i biotynę. Biotyna genialnie się sprawdza na włosach, więc ja polecam, to jest mój ulubiony olejek, cały czas go powtarzam. Jeszcze mam od Roni Macadamia Oil. One fajnie wygładzają włosy i dodają im blasku. I ten olejek najczęściej stosuję przed myciem, na etapie olejowania. I jeszcze z tej firmy chyba jest Silk, taki jedwab, to jego też lubię albo łączyć z tym olejkiem macadamia, albo ten Silk osobno później na końcówki po suszeniu. Dla mnie są lepsze niż te z Anwen, dla wysokoporowatych. Polecam. To by było na tyle. Ja dziękuję, że obejrzałeś to do końca. Daj znać w komentarzu, czy coś z tych kosmetyków stosowałeś i czy u Ciebie się sprawdziło to. I oczywiście proszę Cię o wsparcie mojego kanału, łapka w górę, komentarz i subskrypcja. Dziękuję. Do nowych odcinków. Pa!